Podczas wczorajszej transmisji niestety kłopoty techniczne z dźwiękiem spowodowały, że pewnie nie było przyjemnością oglądanie prezentacji naszej szafy. Natomiast nadrabiamy to dzisiaj. Zgodnie z wczorajszą informacją, taką szafę będzie można wypożyczyć w szkole. Zajrzyjmy sobie więc do niej przez chwilę. Otwieramy szafę. Ta szafa akurat mieści dwadzieścia sześć urządzeń. Każde z urządzeń ma swoją półkę, na której może być podłączone do zasilania i się ładować. Szafa wyposażona jest w sekwencer, który uruchamia pojedynczo gniazdka, aby nie przeciążyć bezpieczników w szkole. Obok widzicie Państwo komputery gotowe do wypożyczenia. A tutaj mamy jeden wspólny wyłącznik, który bezpiecznie pozwala nam wyłączyć całą szafę, zwinąć kabel, a następnie przetransportować szafę w inne miejsce. Dziękuję.